Andrzej Janosik był zwykłym księgowym w jednej z podgórskich miejscowości Polski powiatowej.
580 cypses.
Był sumiennym i oddanym pracownikiem.
Tu dwa dalej.
Pewnego razu wydarzył się wypadek, który zmienił jego dotychczasowe życie.
Okej, cześć, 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 wychodzi.
Panie Andrzeju, pan mi da 500 złotych i resztę wpiszę tu na sieroty.
Już, już. Już daję. Proszę. Jakie sieroty? To ja od tej pory zaczynam biednym pomagać.
No, dobrze u nas jest w domu.
Trochę ciężko, ciężko. Żeby tak coś takiego przeżyć.
Ciężko w domu. O!
Dzień dobry.
O, Janosik.
Synek!
Dobrze jest w domu, jak Janosik w domu.
Rodzino.
O tak.
Mam dla was wiadomość, skończyły się wasze trudy.
O.
Kasa jest.
O!
Mam tu za pazuchą. To znalazłem, sorry.
Dudki masz?
O, matka, obiecałem ci, że ocebrowanie zmienię.
O.
Złoty synek jesteś.
Nie
Ile pieniędzy?
Brachu, ty będziesz mnie woził, soferem będziesz moim.
Ja chcę motor.
Ale będziesz moim mnie woził, będzie taki podwójny tandem.
Matka.
Ty, wujo, obiecywałem ci zawsze składnie postawić.
Kwiatorów nasadzę.
A tobie, siostrzycko, tutaj na kieckę, jak ci obiecał.
Bracie, może i chustka dla mnie.
Janosik, ja bym chciała
On dostał samochodu.
Ja jeszcze chciałem
trumnę z tego, z porcelany.
No to dyś dostaliście już, co jest?
kunia.
Trumnę z porcelany mi trzeba.
Mało, mało Janosik.
Sukienka chce.
Ja bym chciał
Co ty myślisz,
Jeszcze
jeszcze.
że co, całe życie cię
jedna.
Mało.
tutaj
Pomimo tak wielu chwalebnych czynów, milicja ściga Andrzeja J. za defraudację państwowych pieniędzy.
Sąd uznaje obywatela Andrzeja Janosika za winnego zarzuconych mu czynów i skazuje na 4 lata w zawieszeniu z hakiem.